Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj młynek do chili firmy Peugeot. Jest to coś takiego. Opis i model tego młynku znajdą Państwo w linku pod filmem. Jest opis i tam mamy, że tak powiem, pokazany link do naszej strony z opisem tego młynka dokładnym. Tak jak widać, tutaj mamy informację od producenta. Tak wygląda ten młynek. Ta część jest z tworzywa sztucznego, to jest metal matowy i tak jak w normalnym tym, po prostu sobie kręcimy i chili nam się tutaj ładnie sypie, że tak powiem, na blat, do czego potrzebujemy. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie polecam oglądać nasze inne wideo pokazy, jak i zapraszam do zakupu w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.